Wykonaliśmy pierwszy krok w długim procesie inwestycyjnym, który mamy nadzieję zakończy się sukcesem w przyszłej perspektywie finansowej, czyli w perspektywie 2014-2020. Ten pierwszy krok dotyczy podpisania studium wykonalności, a więc pierwszego opracowania analitycznego określającego co i jak zbudujemy. Całość dotyczy przedsięwzięcia polegającego na przebudowie stacji Gdynia Port, czyli stacji stanowiącą bramę dla towarów przywiezionych do portu w Gdyni, na infrastrukturę, na sieć kolejową w Polsce, po to, żeby te towary przywiezione do portu w Gdyni sprawnie na sieci kolejowej rozwieźć do centrów logistycznych w całej Polsce i mamy nadzieję dalej do Europy.
Ostateczna ocena zostanie wykonana poprzez narzędzie, które nazywamy analizą wielokryterialną, które będzie skupiało ileś podkryteriów. Na pewno jednym z kryteriów będzie kryterium typowo finansowe, porównujące nakłady bardzo różnych rozwiązań. Kryterium technologiczne, które pokaże, która z dostępnych opcji jest możliwa do realizacji pod kątem technologicznym, ale też możliwa do późniejszej rozbudowy. Która z opcji jest najbezpieczniejsza pod kątem środowiskowym, jak również całość będzie spinać analiza ekonomiczna, która pokaże w perspektywie 30-letniej, która opcja jest najbardziej opłacalna, gdyż może się okazać tak, że wariant najdroższy jednocześnie będzie wariantem najbardziej optymalnym, gdyż zapewni pełną przepustowość i skalowalność na przyszłe potrzeby.
Ten projekt ma rozwiązać dwa problemy. Taki pierwszy, bardziej krótkookresowy, ma poprawić stan techniczny infrastruktury kolejowej łączącej teren portu z szlakami kolejowymi. Ale to jest tylko drobna rzecz. Zasadniczym zadaniem tego projektu, przedmiotem jest zaprojektowanie na nowo, zaprojektowanie pod potrzeby nowoczesnych technologii, nowoczesnych potrzeb rynkowych, czyli przede wszystkim przewożenia dużych ilości kontenerów długimi pociągami o długości do 750 metrów. W związku z tym, że kontenery stają się tym dominującym ładunkiem przewożonym koleją, też zupełnie inna potrzebna jest infrastruktura, dłuższe tory, mniej torów odstawczych. To, co mamy dzisiaj, w zasadniczej części zostało ukształtowane przed wojną, więc rzeczywiście zmiany, jakie zaszły w technologii przewozów, tutaj wymagają już działania.